Cześć, Rubble. Och, od rana jakoś tak spokojnie. Nikt wyjątkowo nie potrzebuje naszej pomocy. A w razie czego to jesteśmy zawsze gotowi. O, Rubble, co ty tak milczysz? Czemu się w ogóle nie odzywasz? A, bo tak sobie myślę, czy może nie powinniśmy potrenować? No wiesz, trening czyni mistrza. Im więcej trenujesz, tym stajesz się coraz lepszym. Rubble, jest taka ładna pogoda, świeci słoneczko, a ty o jakichś ćwiczeniach myślisz. No przestań, lepiej odpocznijmy. Hał, hał, chłopaki, zero odpoczynku, zero ćwiczeń, ruszamy na akcję. Ktoś wezwał sygnał, ktoś potrzebuje naszej pomocy. Wydaje mi się, że to jest w lesie, w głębi lasu, gdzieś głęboko. Masz rację, Skye. O tak, to jest prawie w dżungli. Oj, biedne króliczki potrzebują pomocy. Ktoś dziwny je zaatakował. Ruszajmy na pomoc! Króliczki muszą być uratowane! Chłopaki, podlecę nieco wyżej. Oj, będę wysoko, wysoko ponad chmurami. Stąd wszystko lepiej widać. Ojojoj, faktycznie coś tam dziwnego się dzieje. Jakieś dziwne stwory. Niebieski, czerwony i żółty. To chyba one wystraszyły biedne króliczki. Szybko, szybko jedźcie tam. Już pędzimy, już pędzimy. Oj, ojej, a kto to taki? Oj, nie wiem, czy powinienem podjeżdżać nieco bliżej. Chase, lepiej wysiądźmy z samochodów. Słuchaj, krótka narada. Jak ty będziesz miły, to one również. Jak ty krzykniesz i je przestraszysz, no to się wtedy wściekną. Więc spokojnie, spokojnie sprawdźmy, gdzie są te króliczki. Ale ja wcale nie krzyczę. O rany, jakie to stwory gigantyczne. Wielki pysk, wielkie oczy.
A do tego wielki język. O nie, nie zjadajcie króliczków. Tam był żółty głodomór, a teraz jest niebieski. Oj, on zdecydowanie ma dłuższy język. I jest jeszcze czerwony. Chyba najbardziej przerażający, bo wygląda bardzo, bardzo ogniście. Zostaw! Zostaw te potwory z wielkimi jęzorami! Lepiej spójrz, tam na środku. Biedne, wystraszone króliczki. O rany, masz rację, Chase. Och, zostały otoczone. Otoczone przez te głodne potwory. Kto to jest? Nie mam pojęcia. Ale ich języki i apetyt jest przerażający. Biedne, biedne maluchy, no zobaczcie. O, jeden schował się na dole, a drugi wlazł na skałę. Oj, nie bójcie się, słodziaczki. Ja odwrócę uwagę tego żółtego. A ty szybko, wołaj, wołaj! Jupi, jupi, jupi! Udało się! Jeden króliczek jest już ze mną. Oj, nie bój się, słodziaczku. Zaraz uratujemy twojego małego bliźniaka. Rubble, zajmij się tymi potworami. A tak a propos, to gdzie jest Skye? Chyba wylądowała za daleko. No chodź, chodź, misiaczku. Chodź, chodź, chodź. Nie bój się. O właśnie tak. Kic, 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 kic. O, chodź, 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 chodź. No chodź, teraz taki duży skok. Och, tutaj daleko. Taram, taram, taram. Udało się. Jupi. Kic, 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 kic. Hopa, hopa. Uuu, króliczki chyba są szczęśliwe. Króliczki zostały uratowane. Rubble, Rubble, chodź! Chodź, o, w końcu. Skye się pojawiła. Już jestem, chłopaki. O, nie miałam gdzie wylądować. Musiałam zostawić mój pojazd latający za drzewami. Co już? Już wam się udało? A te kameleony, to co one tam robią? Kame co? My ratowaliśmy króliki, a nie jakieś kame. No tak, Rubble ma rację. To są króliki, a nie kameleony. Ale mi chodzi o te zwierzaczki z długim językiem i z dużymi oczami. To są kameleony. No, co wy nie znacie się na zwierzętach? Oj, kameleony są bardzo głodne. Pewnie tutaj polowały na jakieś robaczki, a króliczki się ich przestraszyły.
Chyba zauważyliście ich długie, długie języki. Tym językiem łapią owady, muchy, robaczki, motyle. No i zjadają, bo są bardzo głodne. Skye, Skye, zobacz! To ja chyba znalazłem coś, co by się nadawało do jedzenia dla tych kameleonów. <laughs> Śmieszna nazwa, ale zwierzęta są piękne. No zobacz, może lubią jeść takie ślimaczki i robaczki. No, poczęstuj je. Ty się na nich znasz lepiej. To jest bardzo łatwe. Kładziesz jedzonko przed kameleonem i czekasz, aż złapie je językiem. Oj, póki co język jest zbyt krótki, ale uwaga! Jest! Udało się! Kameleon złapał jedzenie. O rany, zobaczcie na to. Chyba już jest najedzony.
O rany, ale to było fajne. <laughs> A ja się bałem tych języków, że to one mnie złapią. To ja teraz nakarmię tego niebieskiego kameleona. Czekajcie, czekajcie, jak to było? Kładziemy jedzonko, o na przykład tutaj na tym kamyku i czekamy na ten język.
Oj, faktycznie, zobaczcie, już wyczuł jedzonko.
I
jest! Maje, złapane!
Kolejny kameleon już jest najedzony.
To teraz mi został czerwony do nakarmienia. Oj, zobaczcie. On już wytyka język. I to jak mocno. No dobrze, już, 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 wiem, wiem, jesteś głodny. O, rzucę ci tutaj trochę jedzenia. Nawet trochę więcej, bo chyba czerwony jest najbardziej głodny. O, i zobaczymy, czy coś uda mu się złapać. I... O, jest, jest! Króliczki uratowane, kameleony nakarmione. Misja się udała. Oj, moi kochani przyjaciele, jesteśmy niezastąpieni. No, masz rację, Skye.
A dzięki tobie poznałem nowe zwierzę. Kameleona,
który ma gigantycznie długi język.
I ja zdecydowanie uważam, że króliczki
są słodszymi zwierzakami.